W pana stronę i kręci tak dupą, wiadomo jak leci.
No, no, no.
Podchodzi, zaczyna pana miziać po stópkach, dochodzi aż do napięcia prącia tak zwanego wzwodu.
Ty to nagrywasz?
Petarda stoi jak rakieta na Sylwestrze.
Oczywiście.
I no, krótko mówiąc, ona zaczyna robotę masturbacji.
Mhm.
I powiedzmy tak, co pan robi dalej?
Możemy na chwilę wyłączyć kamerę, jak będę na to odpowiadał?
Nie? Na kamerach to ma być.
Wytnie się, wytnie.
Proszę pani, patrzę matce prosto w oczy i pytam się, czy jest na to gotowa.
A ona odpowiada, wyliż mi dupsko.
To lecę, lecę! Lecę do rana!
Wtedy, i wtedy wkładasz kikuta.